dwudziestego drugiego września. Niech pozbawią źli żony dzieci czci. Przypomnijcie sobie dni poprzednie, kiedy po swym oświeceniu wytrwaliście w licznych zmaganiach z utrapieniami. Czy to, gdy byliście wystawieni publicznie na zniewagi i udręki. Czy też, gdy wiernie staliście przy tych, z którymi się tak obchodzono. Cierpieliście bowiem wespół z więźniami i przyjęliście z radością grabież waszego mienia, wiedząc, że sami posiadacie majętność lepszą i trwałą. Nie porzucajcie więc ufności waszej, która ma wielką zapłatę. List do Hebrajczyków dziesięć od trzydziestego drugiego do trzydziestego piątego. Chrześcijanie z listu do Hebrajczyków dziesięć od trzydziestego drugiego do trzydziestego piątego zasłużyli sobie na prawo do pouczania nas o miłości wymagającej wyrzeczeń. Sytuacja wygląda następująco. W pierwszych dniach swojego nawrócenia niektórzy z nich zostali uwięzieni z powodu swojej wiary. Inni byli postawieni przed trudnym wyborem. Czy mają zejść do podziemia i cieszyć się względnym bezpieczeństwem, czy też powinni odwiedzić swoich braci i siostry w więzieniu, ryzykując swoje życie i mienie. Wybrali drogę miłości i zaakceptowali koszt. Cierpieliście bowiem wespół z więźniami i przyjęliście z radością grabież waszego mienia. Ale czy byli stratni? Nie. Stracili swoje mienie, a zyskali radość. Z radością przyjęli stratę. Z jednej strony zaparli się samych siebie. Było to rzeczywiste i kosztowne. Ale z drugiej strony takie nie było. Wybrali drogę radości. Ci chrześcijanie byli gotowi do służby więziennej w taki sam sposób jak Macedończycy z drugiego Koryntian osiem od pierwszego do dziewiątego, którzy byli gotowi, aby ulżyć ubogim. Ich radość w Bogu przelewała się w miłości ku innym. Patrzyli na swoje życie i powiedzieli: lepsza jest łaska Pana niż życie. Psalm sześćdziesiąty trzeci, werset czwarty.
Patrzyli na swoje mienie i powiedzieli: posiadamy majętność w niebie, która jest lepsza i trwalsza niż to wszystko. Hebrajczyków dziesięć trzydzieści cztery. Następnie spojrzeli na siebie nawzajem i powiedzieli, być może zaśpiewali, coś w rodzaju wspaniałego hymnu Marcina Lutra. Niech pozbawią źli żony, dzieci czci. Niech biorą, co chcą, ich zyski liche są. Królestwo nam zostanie.